Cześć wszystkim, z tego co mi się wydaje, będzie to drugi film z mojej podróży służbowej do U S A. Aktualnie jest godzina szósta trzydzieści rano, jestem po crossficie i jestem w miejscowości Scottsdale, Scottsdale, która jest praktycznie połączona z miejscowością Phoenix, ponieważ lot był do Phoenix. E, tak, przyjechałem tutaj rano przed piątą trzydzieści, żeby zdążyć na klasę na piątą trzydzieści. U-, skorzystałem z, z usług taksówki, e, Ubera, e, bo nie chciało mi się niestety iść z hotelu tutaj na piechotę. Podróż, podróż na piechotę potrwa około czterdzieści minut. Będę teraz wracał na piechotę po to, żeby nakręcić dla Was film. Jestem tutaj przed wejściem do CrossFit Infinity Strong e, na parkingu. Będę ruszał w stronę hotelu. E, nawigacja podaje dwa i sześć dziesiątych mili. E, to jest, e, około ponad cztery kilometry z tego co sprawdzałem. trzy, e, trzy, ponad trzy kilometry. trzy i cztery dziesiąte kilometra. Eee, tak, no więc co my tutaj mamy? Ogólnie rzecz biorąc jest strasznie gorąco. Tak jak zauważyliście pewnie już, e, mamy tutaj do czynienia z kaktusami, tak jak na Dzikim Zachodzie, ponieważ stanem, w którym jestem, jest Arizona. E, nad Arizoną jest Utah, więc ogólnie jest tutaj strasznie gorąco. I z tego co mi powiedziano, to akurat teraz mamy trochę chłodniejsze dni, bo normalnie jest goręcej, jest cieplej. Dzisiaj ma być prawdopodobnie około czterdziestu stopni w cieniu, wczoraj było trzydzieści osiem. Najwyższa temperatura w tym tygodniu ma osiągnąć czterdzieści cztery stopnie w cieniu. Ogólnie jest strasznie gorąco. Na plus jest to, że mamy tutaj do czynienia z niską wilgotnością powietrza, co powoduje, że ta temperatura nie jest aż tak bardzo odczuwalna. No akurat teraz jestem tutaj w cieniu, stoję, jest spoko, tak? Nie wiem, no pewnie jest około dwudziestu sześciu, dwudziestu siedmiu. Tak mi się wydaje przynajmniej, <clears throat> nie mam pewności. Czekajcie, żebym nie zgubił telefonu, bo będzie problem, jest telefon. A, szukałem okularów, okulary są tutaj. Eee, tak jak widać, niebo jest zupełnie bezchmurne. Tam jest księżyc, tam wschodzi słońce. Ja idę w stronę hotelu. No i co tu dużo mówić. Ogólnie, ee, otoczenie jest takie bardzo pustynne. E, też niedaleko stąd jest, e, Las Vegas. To znaczy niedaleko, no prawdopodobnie jest cztery godziny, z pięć godzin jazdy samochodem. Tak mi się wydaje, trzeba przez połowę stanu Arizona przejechać. E, tak, dla mnie jest to ogólnie, e, egzotyka. Ze względu na to, że no w Polsce nie mamy takich krajobrazów. Tu się tam gdzieś góry, tu jest jakaś tam równina. Nie chciałbym się znaleźć tutaj ogólnie <clears throat> na pustyni sam i bez wody, bo po prostu bym nie wyrobił.
To, co Wam teraz pokażę, to po prostu moją drogę do hotelu i to, co tutaj po drodze jest. No jest to Ameryka, tak? Więc jest tutaj... E, <laughs> kurde, no nie wiem, jak to nazwać tak naprawdę. Można powiedzieć, że e, jest po amerykańsku. <laughs> Ale co to znaczy po amerykańsku? E, wszystko wygląda ładnie. Jest ogólnie wszystko zadbane. O, proszę bardzo, królik. Wszystko jest zadbane. E, tam, gdzie powinno być zadbane. To znaczy tam, gdzie są, tam, gdzie mają być chodniki, to są chodniki. Są trawniki ładnie wykoszone. Trawka bardzo równo przystrzyżona. E, jest to tak jak zadbane, zobaczcie. Tutaj nie ma trawy, ale są jakieś tam kamiuszczki wysypane. E, jest to ładnie zagospodarowane, są kaktusy i różne inne rzeczy. Tutaj są jakieś parkingi, to jest, nie wiem, osiedle chyba jakieś, albo jakaś strefa, e, gdzie firmy są. Ale też jest fajnie. E, to, co jest możliwe do wykorzystania, czyli ta roślinność, która tutaj jest, te fajne, niskie drzewa. E, jak dla mnie to, dla, dla mnie sprawia to bardzo fajny klimat. Szczególnie teraz, e, jak jest rano i jest chłodno, to jest fajnie. W sumie jak jest gorąco bardzo, jak tutaj szedłem wczoraj około dwunastej w południe, nie o dwunastej, przed dwunastą, to ogólnie byłem sam na ulicy. Dzisiaj prawdopodobnie też będę sam na ulicy. O kurde, nigdy nie dotykałem kaktusa. Ludzie raczej tutaj nie chodzą e, na piechotę. Wszyscy mają auta. Taksówkarz powiedział mi, że są tutaj duże korki ogólnie, jak jest e, no, w godzin, w godzinach szczytu. No ale to wszędzie są. Ogólnie drogi są dość szerokie, asfalt jest czarny i bardzo równy. I jak się idzie po asfalcie, ja chodzę w tych klapkach, jak się idzie po asfalcie, e, jak się idzie po chodniku, przepraszam, który jest, jak widzicie, jasny, jak się wchodzi na tą drogę, która jest czarna, i jak jest już po południu, to po prostu nawet w tych klapkach, po przejściu przez taką ulicę, to ciepło zaczyna przebijać przez te klapki, zaczyna się, zaczyna parzyć w stopy po prostu. <laughs> Jest strasznie gorąco. O, tam ktoś biegnie. Ale to jest jedyna... Ja wczoraj widziałem tylko jedną osobę oprócz mnie, która szła po ulicy. Widziałem też drugą i trzecią, ale to byli rowerzyści, którzy chyba po prostu sportowo jeździli. Tamta osoba też jest jakimś biegaczem, więc sobie biegnie. Więc tak jakby, no to nie można jej zaliczyć do normalnego piechura, który idzie tam do sklepu po bułki, bo tutaj się raczej jeździ po bułki. Co tu więcej mogę powiedzieć? Ludzie są bardzo mili.
Na crossficie, e, znaczy na crossficie to zawsze są ludzie mili, bo gdziekolwiek nie pójdę, to zawsze są, zawsze otwiera, od, witają z otwartymi ramionami. E, nikt tam nikogo nie, od razu nie osądza, kto kim jest. E, wszyscy ćwiczą równo, nikt się nie wywyższa i tak dalej, więc jest bardzo fajnie, bardzo fajnie, bardzo spoko. Tutaj jest tak samo, ludzie są uprzejmi, e, chcą się zapoznać. Tak jakby trenerzy, którzy tutaj ćwiczą, którzy tutaj trenują ludzi, e, są bardzo otwarci, mili. Każdy się pyta, co tu robisz, jak długo będziesz i tak dalej. Także bardzo fajnie. Co więcej, <clears throat> jak wczoraj byłem na zajęciach na dwunastą, to spotkałem dwóch e, ludzi. Znaczy ogólnie tutaj na zajęcia przychodzą wszędzie w sumie, chociaż może w Niemczech tak nie było, ale na ogół na zajęcia crossfitowe przychodzą ludzie w bardzo, e, bardzo dużym przedziale wiekowym, od takich młodych. To znaczy może takich super młodych to nie ma za dużo. Raczej są ludzie, bym powiedział, około przed trzydziestką, albo na przykład tacy już mocno starsi, po czterdziestce, albo nawet około pięćdziesiątki. I tutaj było tak samo. Wczoraj spotkałem dwóch facetów, z którymi sobie pogadałem i <laughs> okazało się, że ich żony są, jednego żona jest Polką, a drugi ma tam jakieś korzenie w Polsce. Wcale się nie dziwię. Bardzo dużo Polaków uciekło do Ameryki po wojnie, więc tak jest. No, przypomina się dosłownie e, akcja z Sami Swoi, gdy wyjechali do Stanów. Także mi się ogólnie podoba. Może podoba mi się też dlatego, że w hotelu, w którym jestem, jest e, klimatyzacja. <laughs> I z tego co... O, jest drugi rowerzysta, zobaczcie. Ale to też jest człowiek, który po prostu e, jedzie na rowerze sportowo. To nie jest tak, że on jedzie do pracy, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, przejdziemy przez tą ulicę. Trochę w niedozwolonym miejscu. Ale pospieszymy się, zanim tam zaczną jechać. Ten pan czarny. Eee... Aha, co? O Boże. Jakieś, jakieś te gałęzie preriowe mnie złapały. Chciałem powiedzieć, że on też nie pojechał tutaj, to nie pojechał do pracy, raczej tylko się przejechać po prostu. Rano zrobić trening, tak jak ja. Eee, co więcej? Aha, chciałem powiedzieć, że mi się tutaj podoba, ale ze względu na to, że bardzo mocno i bardzo dużo używają klimatyzacji. W tym hotelu, w którym jestem, po prostu, no jak dla mnie, to oni wręcz przesadzają z klimatyzacją. Wczoraj mieliśmy rozpoczęcie spotkania e, o godzinie piętnastej, które odbyło się w takiej dużej hali, e, hali, Boże, kochany, w takim dużym e, pomieszczeniu. Boże, jak to nazwać takie pomieszczenie?
E, oni to nazywają Grand Canyon, czy jakoś tak, tak się nazywa pomieszczenie. To jest po prostu duże, duże audytorium, gdzie jest scena, na której było aż cztery ekrany, zmieści tam się pewnie z trzysta osób, a może nawet z pięćset. E, I tam było tak zimno, można powiedzieć. Na dworzu, bo to było po, o piętnastej, więc na dworzu było prawdopodobnie około trzydziestu pięciu w cieniu, a tam w środku prawdopodobnie dwadzieścia, więc różnica temperatur około piętnastu stopni. Ja bym wręcz powiedział, że prawdopodobnie pomiędzy temperaturą na słońcu, a tam wewnątrz, to było pewnie dwadzieścia stopni różnicy. No dla mnie to jest zdecydowanie za duża różnica. Także mogłoby być tam normalnie dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć w środku i byłoby spoko, a oni tak klimatyzują, tak chłodzą, że, że jest po prostu masakra. I teraz się nie dziwię, dlaczego wszyscy ci ludzie chodzą, chodzą tam na przykład, bo, bo e, mieliśmy, e, musieliśmy się ubrać na styl taki casual business, tak? No to koszula i jakieś tam spodnie, wiadomo. Więc ogólnie w koszuli jest gorąco, więc ja nie mam nic pod koszulą, jak, to, jak się tak ubieram. A ludzie, którzy tutaj mieszkają, zakładają jeszcze jakieś t-shirty pod te koszule. I teraz wiem dlaczego, ponieważ, znaczy tak mi się wydaje, nie jestem, nie jestem pewien na sto procent, ale tak mi się po prostu wydaje, że przez to, że oni tak tam klimatyzują bardzo, to może jest tak, że jest im zimno po prostu. Więc zakładają te koszule pod ko-, koszulki pod koszulę. Nie wiem, to jest moja, e, moja dedukcja. Być może jest błędna, po prostu oni są przyzwyczajeni do tych temperatur i dlatego tak się ubierają. Także tak też może być. E, co tu więcej? Pokażę wam ogólnie pokój za chwilę, jak tam dojdę. To będziecie sobie mogli ocenić. No jest to zrobione tak jakby... Eee, czekajcie. Chyba światła się zapaliły zielone i był duży ruch. Eee, ten styl amerykański jak dla mnie różni się według mnie tym od, tego, od takiego stylu europejskiego, nie wiem, budowania, konstruowania rzeczy, że no to tutaj wygląda tak jakby wszystko, nie wiem, no tak mało solidnie jak dla mnie. Jest, jest to wszystko wykonane tak bez takiego dobrego spasowania. No nie wiem, tak jak te ulice tutaj i te, i te trawniki i to wszystko, no dobra, to to jest zadbane, jest w porządku. To raczej jest... Sto... Nie, to nie mój telefon, sorry. To raczej jest solidna robota, nie można nic tutaj, niczego tutaj zarzucić nikomu. No ale w hotelu tak jak wykonanie, nie wiem, drzwi, ee, tamtych, no nie wiem, no to no jest to inny styl, no niektóre rzeczy są, nie mogę, nie mogę powiedzieć, że wszystko jest do bani, że wszystko jest słabo wykonane, ale niektóre rzeczy jednak są e, wykonane troszeczkę gorzej. Może Też, <clears throat> też być może jest tak, że przez to, że wykorzystują tutaj, bo tak mi się wydaje przynajmniej, że wykorzystują jakieś takie materiały naturalne, to znaczy tam w pokoju te rolety są wykonane chyba z drewna, więc być może obróbka takiego drewna i tak dalej, e, gdyby miała być tak dokładna, jak ja bym chciał na przykład, to prawdopodobnie byłaby bardzo droga i zajęłaby dużo czasu, więc no, dlatego jest to wykonane tak, a nie inaczej. No tak, normalne amerykańskie skrzyżowanie, całe szczęście jest, mam czerwone, znaczy zielone, <laughs> sorry, białe raczej, żebym szedł. Jest tam przede mną człowiek. Widzę człowieka oprócz mnie. Dobra. Tak, tak więc no na chwilę obecną mam takie tylko przemyślenia. Teraz gdzieś będę tutaj sobie szedł, to wam powrzucam różne tam przebitki z tej mojej trasy. Praktycznie droga do hotelu wygląda cały czas tak samo. Jest dwu- albo trzypasmówka w jedną i w drugą stronę. E, ładnie przystrzyżone trawniczki. Tu nie ma akurat serwisu na tym przystanku. Wszędzie jest woda. E, raczej do podlewania tego wszystkiego. Zobaczcie, to to wygląda normalnie jak Kalifornia. Także jest, no jest ładnie, jest ładnie, można powiedzieć, jest ładnie. E, za taksówkę z hotelu tutaj na CrossFit, to jest trzy chyba i cztery dziesiąte kilometra, zapłaciłem sześć, sześć i siedem dziesiątych dolara. sześć i siedemdziesiąt centów. sześć dolarów siedemdziesiąt centów, więc około dwudziestu paru złotych. Nie, dwudziestu. Tak, około dwudziestu paru złotych. O, straż pożarna. Ciekawe, to zobaczymy sobie straż pożarną. Już patrzymy. Coś się zadziało gdzieś. Także to chyba jest taka w miarę normalna cena. Nie jest to jakoś tam super drogo, ani super tanio. Tak mi się przynajmniej wydaje. Przepraszam za to, ale muszę się chyba wody napić, bo zaschło mi w gardle. Eee, która jest godzina? Jeżeli chodzi o tutaj czas lokalny, tak jak mówiłem, już jest pewnie przed siódmą, albo może że za piętnaście. Eee, jeżeli chodzi o czas warszawski, no to w Polsce mamy teraz prawdopodobnie szesnastą, zaraz wam to, po, zaraz wam to powiem. Tak, tu jest za dziesięć siódma.
Okej, są czasy, zaraz wam je pokażę, tylko przejdę przez ulicę. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten, o Polskę. Mamy Warszawę piętnasta czterdzieści osiem. E, no jest dość ciężko się przyzwyczaić, jeżeli chodzi o tego jetlaga, tak zwanego. Wygląda to tak, że... Wygląda to tak, że... No ja miałem tak jakby swój plan na to, jak to zrobić. E, ruszyłem z Warszawy o godzinie, dajmy na to piętnastej, a przyjazd tutaj czasu lokalnego miałem o godzinie e, pierwszej. No, przyjechałem pierwsza trzydzieści, więc znaczy miałem, mia, miałem tu być o godzinie dwudziestej czwartej, ale było opóźnienie godzinne, więc e, przyjechałem o pierwszej trzydzieści. O pierwszej trzydzieści w poniedziałek czasu lokalnego, a z Warszawy ruszyłem w niedzielę o piętnastej. Ogólnie podróż zajęła ponad dwadzieścia godzin, chyba dwadzieścia jeden, jeżeli się nie mylę. Ale na czym polega sztuczka? Sztuczka polega na tym, że chciałem po prostu nie spać w ciągu całej podróży, po to, aby przyjechać tutaj tak zmęczonym, żeby pójść spać o tej pierwszej godzinie czasu lokalnego, o pierwszej rano. Eee, I udało mi się to. Dlatego, dlatego to zrobiłem, bo na czas Polski ja kładłem się spać około godziny e, chyba dziesiątej rano. Czyli tak naprawdę to jest godzina, o której ja wstaję. Także organizm e, mógł być zdezorientowany, ale przez to, że byłem zmęczony całą podróżą, bo nie spałem, no muszę się przyznać, że chyba się zdrzemnąłem z dwie godziny e, podczas tego ostatniego lotu z Chicago do, do Phoenix. No ale to jest ze względu na to, że no, no nie da się, no kurwa dwadzieścia godzin e, na nogach to jednak jest trochę. I tym bardziej, że jest to takie nudne, bo siedzisz i nic nie robisz, więc masakra. Może przejdę przez ulicę tutaj. O, skręcają, dobra, nie będę przechodził. No i sztuczka się może, mogę powiedzieć, że sztuczka się prawie że udała. Bo... Ee, bo, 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 bo... Bo poszedłem spać o pierwszej, no i jakoś tam spałem. Także obudziłem się potem na czas tutaj lokalny o ósmej. E, poszedłem na śniadanie, więc i no i całą imprezę ogólnie wytrzymałem, tak? Tak więc nie było tak najgorzej. No dobra, bo gadam chyba już z piętnaście minut, siedemnaście nawet, także to będzie dość długie wideo. Mam nadzieję, że mnie słychać, no ale zobaczyliście ze mną kawałek drogi. Powinienem chyba przyspieszyć ogólnie kroku, bo nie zdążę na śniadanie. E, tak, więc tak to wygląda. Dobra, to w takim razie do zobaczenia w pokoju. Zaraz jak tam dojdę, to wam pokażę pokój. Eee, no i to będzie chyba tyle na ten, jeżeli chodzi o ten odcinek.
Nie wiem, czy to widać, ale tam za przystankiem biegną ludzie. I tam jacyś chłopcy pobiegli, o widzicie, tutaj w parku biegną. No ale to ze względu na to, że to jest godzina poranna. Eee, I tak jakby e, da się e, żyć na zewnątrz i robić cokolwiek. Ogólnie podróżuję sobie bez koszulki. Mam nadzieję, że to słońce... E, dobra, odwrócę kamerę. Ogólnie podróżuję, idę sobie bez koszulki. A to ze względu na to, żeby się trochę opalić. Wczoraj szedłem tutaj na piechotę, w tą i z powrotem wprawdzie, więc spędziłem na słońcu prawdopodobnie około godziny czterdzieści minut. I dzisiaj rano czułem, jak moja twarz mnie trochę piecze, więc na pewno się opaliłem. Także chcę skorzystać trochę z tego słońca. I no to mi nie zaszkodzi, tak? A być może trochę się opalę po prostu. Idziesz sobie do hotelu, idą starsze panie, te, które widać tam za mną, i mówią do ciebie cześć. Chyba się nigdzie z takim czymś nie można spotkać, tylko w Stanach. Nie wiem dokładnie, co to jest, ale wydaje mi się, że to może być jakaś własność prywatna, a być może nie. To raczej nie jest pole golfowe, chociaż nie jestem pewien. Raczej nie jest to e, tak jakby własność miejska lub coś takiego. Bo gdzieś tu widziałem, e, o tutaj właśnie, private property. Więc e, to może należeć tutaj jednego z, do jednego z e, tych ośrodków. A jest ich tutaj sporo takich wypoczynkowych. No bo no jest tutaj odpowiednia pogoda po prostu do tego, żeby ludzie podobno, podobno tutaj przyjeżdżają wypoczywać z tych chłodniejszych stanów. To jest po tej stronie i po tej stronie też się ciągnie.
No i jest to zadbane, tak żeby po prostu e, trawka rosła, tak jak widać, przystrzyżona. Ładne drzewka, kolorowe, kwiatki i tak dalej. E, w zimę temperatura tutaj spada w nocy maksymalnie do tam chyba zera stopni, plus trzech, plus pięciu, coś takiego. Niższych raczej nie ma. Eee, taksu, pani taksówkarz, która mnie wiozła z lotniska do hotelu, powiedziała, że raz mieli tam jakieś opady śniegu, które po prostu, który po prostu poleżał dwadzieścia minut i się rozpuścił. Także nieźle.